Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym live'ie. Dzisiaj postanowiliśmy przełożyć naszego live'a z godziny 8 na 18. Wynikało to troszeczkę z naszych innych również zajęć, ale tak jak zapowiadaliśmy 2 tygodnie temu, że będziemy testować różne godziny naszych spotkań na żywo z wszystkimi, którzy są zainteresowani procesem cyfryzacji firm usługowych. Naszą tematykę kierujemy zarówno do użytkowników aplikacji, ale także na przykład dla producentów, którzy mogą już od jakiegoś czasu wprowadzać swoje produkty do naszej aplikacji i tym samym ułatwiać użytkownikom wykonywanie ofert. Dzisiejszy temat, jaki towarzyszy naszemu spotkaniu, to jak skutecznie rozmawiać o ofercie, jak skutecznie rozmawiać o ofercie z klientem, jak tłumaczyć mu, jak pokazywać mu, jak prezentować właśnie proponowany zakres prac, proponowany zakres usług. I właśnie na tym się skupimy. To będę chciał pokazać, w jaki sposób budować strukturę oferty po to, aby komunikacja z klientem była łatwiejsza oraz doprowadzała nas do finału, czyli tak naprawdę zdobycia zlecenia, zdobycia, podbicia serca klientów i zdobycie właśnie upragnionej pracy czy upragnionego zlecenia. Zaczynajmy w takim razie część merytoryczną. Ja powoli będę przełączał się na swój ekran. Dopowiem tylko, że jeżeli będziecie mieli jakieś komentarze, jakieś pytania, to oczywiście serdecznie zapraszam. Będę starał się odpowiadać na bieżąco. A więc będzie mi miło, jeżeli widzowie będą zabierać głos. Dobrze, w takim razie udostępniam już swój pulpit, swój ekran i zacznijmy może od widoku gotowej oferty. Oferty, która jest zrobiona przeze mnie, oferty wzorcowej, która ma swoją strukturę, która jest zbudowana w taki sposób, aby klient mógł zwrócić uwagę spośród wielu ofert, które otrzyma od oferentów, aby zwrócił uwagę właśnie na tą, która jest przygotowana najlepiej. Cześć Jarku, witam Ciebie serdecznie. A więc zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy stronę tytułową, mamy część związaną z danymi takimi, powiedzmy, administracyjnymi, czyli dane klienta, dane firmy składającej ofertę. Później już mamy część wprowadzającą, a więc krótki opis, co w ofercie się znajduje. Następnie bardzo ważna rzecz należąca do struktury oferty, to właśnie takie pozacenowe warunki, jakie są istotne dla klienta. A więc określamy sposób wykonania kalkulacji, jaką udzieliliśmy gwarancję, jaką proponujemy formę rozliczenia oraz jakie ewentualnie załączniki dodajemy do naszej oferty. Po takim wstępie klient według tej wzorcowej oferty może zapoznać się z częścią kalkulacyjną. I tutaj aplikacja daje możliwość tworzenia działów i rozdziałów. I zwróćcie proszę uwagę, w tej chwili zaczyna się dział kalkulacyjny, który nazywa się montaż pompy ciepła i on ma swój podrozdział montaż PC. Widzimy tutaj dwa zdjęcia, opis oraz część wyceny zawierająca jakieś 4 pozycje i podsumowanie na łączną kwotę 4000 zł. Kiedy przewiniemy sobie następną stronę, zaczyna nam się drugi dział, drugi podrozdział, technologia rozdziału czynnika grzewczego. Tutaj znowu mamy zdjęcie, opis i na tej przykładowej ofercie wykonałem, czy też dodałem 8 pozycji, wyceniając po kolei poszczególne właśnie tutaj elementy znajdujące się na tym schemacie i ten dział również został przeze mnie podsumowany. No i teraz moglibyśmy tak dalej przewijać tą ofertę, a więc doświadczać tego, czego doświadcza klient, który otrzyma od nas taki dokument. Wszystko logicznie, po kolei wytłumaczone, bez pośpiechu, z odpowiednimi opisami, z odpowiednimi zdjęciami. Przyznacie, że taka oferta wzbudza zaufanie, taka oferta pozwala wyróżnić się spośród innych ofert i na pewno klient nie przejdzie wokół niej czy obok niej bez swojej uwagi. Na pewno zwróci na nią uwagę. Tak zbudowana oferta o takiej strukturze daje masę możliwości wyróżnienia się, opisania takich rzeczy, na które możemy położyć jakieś akcenty, gdzie możemy właśnie zaproponować klientowi wiele prawdziwych atutów oferty i budować właśnie tą przewagę nad konkurencją. Wszyscy doskonale wiemy, jak ważne jest też pierwsze wrażenie. I tutaj znowu odwołam się do tego mechanizmu. Podobnie kiedy my możemy wywrzeć pierwsze wrażenie na pierwszym spotkaniu czy podczas rozmowy telefonicznej, tak samo i tutaj nasza oferta dopracowywana za każdym razem, będąca coraz lepszym dokumentem, coraz lepszą ofertą, również może robić ogromne wrażenie na kliencie.
Coś, co jest, słuchajcie, ważne, zbadane i stwierdzone, to to, że klienci bardzo często nie zadawają dodatkowych pytań. Jeśli oferta z jakichś powodów nie spełnia ich oczekiwań albo jest dla nich niezrozumiała, to bardzo często nie dopytują. Drążą temat tam, gdzie mają jakiś punkt zaczepienia, gdzie coś im się spodobało, gdzie potrafią zrozumieć, o czym ta oferta jest, albo kiedy widzą, że ta oferta jest dopasowana do nich. Wtedy są w stanie się bardziej zaangażować. Ogólnie starają się klienci. Pamiętajmy też, że tak samo jak my wszyscy są zapracowani, zabiegani, nie wgłębiają się w oferty, które z góry widać nie są starannie przygotowane. No dobrze, także tyle, jeżeli chodzi o przeklikanie się, czy też takie przewertowanie po gotowej ofercie i chciałem pokazać teraz, w jaki sposób można taką ofertę i taką strukturę oferty przygotować. Przejdę do funkcjonalności mojej oferty. Dodamy sobie ofertę testową i dodamy dzisiejszą datę. Zmienimy status oferta w opracowaniu, zapiszemy i pojawiła nam się nasza dzisiejsza oferta na dzisiejszym live'ie. Wejdziemy sobie do środka. Sekunda. Ach, oferta testowa już musiała istnieć i otwiera mi ofertę istniejącą. Powieliłem nazwę. Ok, to zrobimy oferta testowa 2. Jestem w takim razie na pustej ofercie i zaczniemy budować strukturę oferty. W pierwszej kolejności budujemy duże działy. Duże działy budujemy po lewej stronie. Mamy możliwość zbudowania właśnie, ja nazywam to dużych wątków. No to w przypadku instalacji grzewczych, w przypadku branży instalacyjnej może to być właśnie ogrzewanie podłogowe. Drugim wątkiem, dla przykładu, jak działają te duże działy, może być na przykład instalacja wodkan.
Oczywiście nie będę dzisiaj, czekajcie, bo instalacja, jakieś błędy tutaj popełniam ortograficzne. Nie będę dzisiaj wyceniał instalacji WODCAN, tylko skupię się na budowaniu struktury w ogrzewaniu podłogowym, ale zależało mi na tym, byście zobaczyli, w jaki sposób podzielić duże wątki, jak je rozdzielić. Z jednej strony, żeby nie popełnić błędu jakiegoś kalkulacyjnego, żeby o wszystkim pamiętać, dobrze to wycenić, a z drugiej strony, żeby właśnie tak jak na przykładzie, jaki pokazałem na początku, klient mógł się zorientować, czy ta oferta, przede wszystkim na czym ta oferta polega, a poza tym, czy ona jest dopasowana do jego potrzeb. Jeżeli jesteśmy na ogrzewaniu podłogowym, możemy teraz stworzyć sobie podrozdziały i takim podrozdziałem będzie parter, a za chwilę zrobimy również, albo możemy od razu dodać, dodamy jeszcze jeden podrozdział i niech będzie to piętro. Takie tworzenie podrozdziałów w ofercie daje nam jeszcze jeden wielki plus, czyli możliwość właśnie dokonywania opisów, opisy rozdziałów. Opis zakresu prac, może tak zrobię, opis zakresu prac. W tym miejscu możemy opisać klientowi, na czym te następne, czy też czego dotyczy ten dział kalkulacyjny. Możemy również dodać zdjęcia, które pozwolą nam skutecznie przedstawić klientowi, na czym właśnie ten dział kalkulacyjny polega. Możemy dodać tutaj dwa zdjęcia do tego poszczególnego rozdziału. Zwijamy sobie ten opis, żeby nam nie przeszkadzał. No i następną czynnością, jak się domyślacie, będzie dodanie pozycji ofertowych. Ja sugeruję, aby, czy też zawsze zachęcam do tego, żeby budować własną kartotekę, bądź korzystać z bazy, którą my zaczytujemy. I zarówno jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe, u mnie na mojej tutaj wersji SCCOT-a mam własne bazy, własne kartoteki dotyczące ogrzewania podłogowego, ale w bazie już systemowej mamy również dodane ogrzewanie podłogowe i możemy sobie tutaj wybrać na przykład montaż szafki rozdzielacza, 8 obwodów, jedną sztukę. Następnie możemy sobie wybrać montaż rozdzielacza z naszej bazy.
No, przypomnę, czy też osobom, które nie są do końca zorientowane, aplikacja od razu dodaje odpowiednie ilości materiałów z odpowiednimi normami zużycia oraz z cenami katalogowymi, gdzie możemy sobie dopasować własne rabaty. Zwijam sobie tą pozycję i następną pozycją będzie ułożenie obwodu grzewczego. Zauważcie, tutaj mam po prawej stronie podgląd. Od razu widzę, jaka jest sugerowana cena za metr kwadratowy oraz jakie zostaną dodane wraz z tą pozycją materiały. Kiedy dodam coś takiego ułożenie obwodu grzewczego, dopiszę teraz pokój pierwszy, metrów kwadratowych, na przykład 12. Aplikacja automatycznie obliczyła, ile ten pokój będzie kosztował. No i ta kwota właśnie bierze się z przeliczonej stawki za każdy metr kwadratowy oraz z dodanych automatycznie materiałów. Następne pokoje mógłbym robić tak samo, wybierając bazy bądź duplikując tą pozycję, zmieniając nazwę pokoju i zmieniając również metry kwadratowe. No to dodajemy jeszcze z dwa takie pokoje. Pokój drugi, trzeci, na przykład niech to będzie 21 metrów kwadratowych oraz pokój czwarty, niech to będzie 15 metrów kwadratowych. Jak widzicie, bardzo szybko wyceniłem ogrzewanie podłogowe dla parteru. Spójrzmy, jakie jeszcze mamy tutaj ciekawe pozycje w kartotekach SCCOTA. Mamy na przykład przygotowanie podłoża. No, powinienem dodać to na początku. Oczyszczenie podłoża lekko zabrudzonego, 3 zł za metr kwadratowy. Mogę wybrać taką pozycję, na przykład, że było to 50 metrów kwadratowych, a więc 150 zł. Zobaczmy, co jeszcze mamy. Ułożenie styropianu, pierwsza warstwa, druga warstwa, wycinanie w styropianie rowków ciepłym nożem, ułożenie mat izolacyjnych systemowych. Także powoli, powoli te pozycje uzupełniamy i myślę, że z biegiem czasu będziecie, drodzy użytkownicy, mogli cieszyć się kompletnymi systemami, tym bardziej, że do gry wchodzą bardzo duże marki, o których będziemy mówili z biegiem czasu. Już niedługo będziemy pokazywać pierwsze produkty zaczytane dużych, wiodących marek na rynku polskim, które nie tylko Nie tylko postanowiły wczytać swoje produkty, ale również razem z nami opracować całe szablony wewnętrzne, aby właśnie łatwo, profesjonalnie i szybko umożliwić ofertowanie właśnie w aplikacji. No i dobrze, tak moglibyśmy sobie dalej ofertować, ofertować, spokojnie przy tym wszystkim rozmawiać albo pić kawkę, no i nie wiadomo kiedy i wyceniliśmy cały parter. I teraz moglibyśmy przejść do wyceny piętra, ale przyznacie, że byłoby to bez sensu robienie tego od początku, a więc ten pusty podrozdział piętro usunąłem i mógłbym teraz zduplikować parter, zmienić jego nazwę na piętro, zmienić nazwę na piętro, pozmieniać nazwy pokojów, pozmieniać metry kwadratowe i bardzo szybko mógłbym osiągnąć kolejną wycenę na kolejny zakres pracy. Dlaczego to pokazuję i o tym mówię? Przyznacie pewnie mi, że przez brak czasu, przez ten pośpiech ciągły, przez wiele ofert, które trzeba robić na co dzień, doszło do takiej tendencji, że oferty są bardzo skracane, robione w taki sposób ogólnikowy, po to, żeby właśnie nie tracić czasu. Nikt się nie bawił do tej pory w rozbijanie klientowi oferty na wiele pozycji albo rozbijanie na zbyt szczegółowe zakresy pracy. I nie robiło się to z tego powodu, że nie wiem, klienci tego nie chcą, tylko takie uproszczanie następuje poprzez właśnie, czy w wyniku braku czasu, czy braku narzędzi do ofertowania. SCCOT, jak mam nadzieję pokazałem Wam przed momentem, bardzo szybko potrafi ofertować i może to być oferta bardzo wnikliwa, bardzo profesjonalna, logiczna, dająca w bardzo łatwy sposób osiągnąć właśnie dokładnie ten efekt, gdzie każdy zakres prac jest wyceniony, opisany i wytłumaczony klientowi. Klient tutaj właśnie, taka automatyka, to jest świetny przykład. Zobaczcie, mamy malutki dział składający się z 4 pozycji na jakieś 2200 zł. W każdym innym przypadku, gdyby tylko była to kwota, automatyka do, no załóżmy tej kotłowni 2000, no to dla klienta jest tylko informacja, muszę dołożyć kolejne 2000 zł na jakiś tam sterownik. Nie wiem, czy on jest mi potrzebny, nie wiem, czy to jest najlepszy sterownik, jaki mógłbym mieć. Nie widzę tego sterownika w ofercie mojej konkurencji, to może tutaj ktoś chce mnie naciągnąć. Kiedy ten sam zakres prac, ten sterownik rozbijemy na konkretne czynności, które muszę zrobić, czyli obwód zasilania, obwód jakiejś automatyki, okablowanie, jakiś tam właśnie wycena tego sterownika, oj, przepraszam, Jeżeli dodam jeszcze do tego zdjęcie i do tego opis, co ten sterownik będzie robił, przyznacie, że każdy z nas, stawiając się troszeczkę w roli klienta, byłby przeszczęśliwy, mogąc i rozumiejąc, za co ma zapłacić. I właśnie na tym polega budowanie takiej struktury, gdzie tutaj po lewej stronie budujemy te duże działy, duże wątki, a wewnątrz rozbijamy ten zakres pracy na mniejsze części. Z praktyki, wieloletniej praktyki ofertowania mogę powiedzieć tylko tyle. Ofertowanie w takiej strukturze to przede wszystkim dla mnie było zawsze ułatwieniem i dawało mi ten spokój, że o czymś nie zapomniałem, że wyceniłem wszystko, że nie popełniłem jakiegoś błędu. Dużo łatwiej później wyceniało mi się też materiały, bo przecież z takiej oferty teraz trzeba jeszcze postarać się o dobrą wycenę materiału. No a po trzecie, właśnie rozmawianie później o ofercie z klientem jest dużo, dużo prostsze, no bo klient musi nas zrozumieć, no i klient również musi być zrozumiały, a więc po tym naszym obmiarze, po tej wizycie czy rozmowie z klientem przez telefon, później musimy to wszystko oddać właśnie na papier. No i teraz dla osób, które pomyślały, ok, fajnie, brzmi to nieźle, wygląda dobrze, ale klienci lubią sprawdzać ceny poszczególne i lubią sobie przymarudzić, albo lubią w internecie porównywać ceny poszczególnych rzeczy i to może wpłynąć negatywnie na odbiór oferty. No i dla wszystkich, którzy mają tego typu obawę z tyłu głowy, my również ją znamy, częściowo ją podzielamy i to też troszeczkę zależy od klienta, zależy od rodzaju pracy. Uwzględniliśmy tą obawę poprzez konfigurator elementów wydruku. Jest to bardzo mocno rozbudowany konfigurator i tutaj jeszcze dopowiem, że nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, ponieważ tych wariantów wydruków będzie jeszcze więcej, ale istotne i to, co chciałem pokazać, przekazać, jest to, że to my decydujemy, jaki poziom szczegółowości wyceny klient ma widzieć na swoim wydruku. A więc możemy zrobić obmiar z ukrytymi cenami, tylko i wyłącznie z uproszczonym jakimś podsumowaniem i po wygenerowaniu tego typu wydruku będziemy mieli, zauważcie, za momencik się nam ukaże. No właśnie, to jest ta oferta, którą przed momentem wspólnie zrobiliśmy. Dodałem jakieś dwa zdjęcia.
Dodałem jakiś tutaj troszeczkę pokraczny opis. Dodałem, widzicie, 7 pozycji, a więc wybrałem taki rodzaj wydruku, gdzie klient nie widzi, jaka jest poszczególna cena założenia obwodu grzewczego, czy tam montaż szafki rozdzielacza. On ma tylko to wymienione jako element oferty. I na końcu ma podsumowanie tego działu. Mógłbym oczywiście wygenerować sobie wydruk, w którym będzie widział te ceny. Wystarczy, że odhaczę ten checkbox pod nazwą ukryj ceny. No i teraz dla porównania, zobaczcie, mamy ten sam wydruk, tylko tutaj pojawiła się kolumna z cenami poszczególnych pozycji, a tutaj mamy tą kolumnę schowaną. No i jeszcze jeden wydruk, mi osobiście on podoba się najbardziej. Jest to rodzaj wydruku, my go nazwaliśmy rodzaj skrócony, czyli jeszcze niepełny, w którym odkrywamy już troszeczkę więcej, ale jeszcze ciągle zachowujemy dla siebie najważniejsze informacje. Czyli zobaczcie, ten montaż szafki rozdzielacza w tamtym wydruku mieścił nam się po prostu w jednym takim wersie z informacją, że coś kosztowało 377 zł. W tym wydruku skróconym mamy tutaj informację, że ten montaż szafki rozdzielacza kosztował 377 zł, a pod spodem w rozwinięciu widzimy, że w tym 50 zł robocizna, a 300 zł materiały. Ale ciągle nie pokazujemy, ile kosztował ten rozdzielacz. Nie musimy pokazywać, ile kosztować będą jakieś kształtki, kołki rozporowe, czy cokolwiek byśmy tutaj nie pokazali. I to właśnie będzie fajnie widać w ułożeniu obwodu grzewczego do pokoju numer 2. Widzimy, że 750 to materiały, a 729 czy 725, przepraszam, odwrotnie, 750 to robocizna, a 725 to materiały, ale nie pokazujemy klientowi, po ile mamy rurę, a po ile mamy folię, a po ile mamy klipsy. I to jest właśnie piękna sprawa, bo tutaj podczas ofertowania mogę bawić się każdą ceną, rabatem, ceną katalogową, ceną ofertową. To jest tylko pulpit kalkulacyjny. To ja tutaj kalkuluję, ile chcę na tym zarobić, ile mogę zejść klientowi z ceny albo ile chcę zejść klientowi z ceny. A ostateczny wydruk to jest moja decyzja dopiero na końcu, kiedy składam klientowi tą ofertę.
No i to by było na tyle, co chciałem dzisiaj pokazać. To, w jaki sposób chcemy rozmawiać z klientem o ofercie. To jest kwestia właśnie budowy struktury oferty i takie przesłanie, czy też taką inspirację podczas dzisiejszego live'a chciałem Wam przekazać. Warto robić oferty indywidualne, warto dopracowywać ten proces, ulepszać go z każdą ofertą, żeby był coraz lepszy, coraz lepszy. Osiągniecie dwa bardzo fajne i duże cele. Przede wszystkim, przestaniemy już udostępniać może ekran. Przede wszystkim osiągniemy dwa duże cele. Jedna to ogromna taka spójność, każda nasza oferta będzie wykonana według tego samego standardu. Osiągniemy przez tą spójność dużo lepsze wyniki, ponieważ z perspektywy klienta będzie to wyglądało na firmę budującą duże zaufanie, dużą pewność siebie, co klient również ocenia. No i właśnie poprzez poprawianie tych procesów jesteśmy w stanie z każdą ofertą być coraz lepsi, po każdej rozmowie z klientem wyciągać wnioski, poprawiać oferty, poprawiać proces, usprawniać go i de facto robić oferty lepsze przy dużo mniejszym nakładzie pracy. To tyle w dzisiejszym live'ie. Zapraszam do komentowania. Również już po zakończeniu live'a obserwujemy wszystkie nasze nagrania, odpowiadamy na komentarze, jeśli się pojawiają. Do zobaczenia w przyszły wtorek na naszym kolejnym live'ie. Prawdopodobnie też o godzinie 18 damy wcześniej znać. A póki co życzę przyjemnego wieczoru i reszty tygodnia. Pozdrawiam, trzymajcie się.